Wspólne dziedzictwo kulturalne Trójmorza. Projekt dofinansowano ze środków Polskiej Fundacji Narodowej. Gościem radiownet jest Prit Raud, założyciel i dyrektor Kanuti Gildi Saal. Czym jest Sal? Kanuty Gildisal, bo tak brzmi pełna nazwa, to pierwsze niezależne centrum sztuk scenicznych we wszystkich krajach bałtyckich. Centrum sztuk scenicznych to znaczy, że jest to swego rodzaju teatr, ale bez trupy. Na liście płac nie ma więc aktorów, nie ma żadnej stałej grupy. Zapraszamy tu spektakle współprodukowane przez przez różnych niezależnych artystów, głównie oczywiście miejscowych, ale nie tylko. Więc jest to swego rodzaju teatr. W ciągu roku mamy około 220 wydarzeń. Tym zajmuje się Kanuti Gildi Sal. W tej chwili jesteśmy tutaj, ponieważ odbędzie się Sal Binal, nasz największy festiwal. Sal binal odbywa się co dwa lata. Takie jest znaczenie słowa binal. To jeden z najstarszych międzynarodowych festiwali sztuk teatralnych w kraju. Ten dom to jedno z najbliższych w Estonii miejsc do skłotu. Był pusty, gdy przejmowaliśmy go ponad 23 lata temu. Na początku wiele zostało zrobione w ramach wolontariatu, w tym występy artystów. Kiedy tu przyszliśmy, nie było prądu, ogrzewania, wody, niczego. Przed nami przez 10 lat budynek był całkowicie pusty i opuszczony. Ostatnimi, którzy tu byli, było Centrum Komunikacji Marynarki Sowieckiej. Jak widział pan na zewnątrz, jesteśmy strategicznie rozlokowani. Zaledwie dwa metry od nas, po drugiej stronie ulicy, znajduje się ambasada rosyjska. Jesteśmy w środku starego miasta, w Talinie. Naprawdę po środku. I to tak pokrótce wygląda. I tak jak powiedziałem, rozpoczynamy teraz już 23 sezon. Ale sam budynek, Gildia Canuti, jest znacznie starszy niż czasy sowieckie. Zgadza się Gildia Kanuti jako średniowieczna gildia jest bardzo stara Sam budynek pochodzi z lat 70. XIX wieku Został ukończony w latach 70. XIX wieku Wcześniej w tym samym miejscu znajdowały się poprzednie domy gildii Kanuti Kanuti to estońska Wersja imienia świętego kanuta, jednego z duńskich władców i świętych, od którego gildia przyjęła swoje imię. Jest to jedna z trzech głównych gildi w Talinie, i podczas gdy pozostałe były zwykle zakładane przez Niemców, ta została założona przez Duńczyków, chociaż później została jednak przejęta przez Niemców. Tak więc, to historyczny budynek, więc nie możemy tu wiele zrobić. A jeśli chcemy, to będzie to dużo kosztować. Więc zachowaliśmy go, jak pan widzisz, w dosyć rustykalnym stylu i w żaden sposób go kunsztownie nie wykończyliśmy, ani też nie odtworzyliśmy historycznego wyglądu. I tak, jak już mówiłem, to pierwsze tego typu miejsce w kraju. Przywołał pan ambasadę rosyjską, która znajduje się po przeciwnej stronie ulicy. Przed ambasadą są barierki z dużą ilością plakatów, hasłami antywojennymi, antyputinowskimi, antyrosyjskimi. Macie z tym coś wspólnego? Cóż, wszystkie duże plakaty zostały zrobione tutaj, w naszym domu wykonane przez artystów. Na początku wojny organizowaliśmy kilka wydarzeń, żeby zrobić plakaty i je powiesić. Właściwie to nie my, tylko sami artyści. Zorganizowali też różne wymowne i szalone performanse. też Mieliśmy również pokazy lokalnych rosyjskojęzycznych artystów tutaj w naszych oknach, ponieważ mamy te duże gotyckie okna wychodzące dokładnie na ambasadę rosyjską. Możemy je otworzyć. Artyści śpiewali, deklamowali poezję i tak aby pokazać, że w Estonii są też rosyjskojęzyczni ludzie, którzy nie zgadzają się z wojną in Estonia, uh, who don't agree with the war. 23 sezony 23 sezony różnych występów ale jakie występy możemy tu zobaczyć czy jest to klasyczny teatr czy raczej jakaś konceptualna nowoczesna współczesna sztuka performatywna no we we don't uh, we don't uh, nie, nie zajmujemy się tutaj klasyką. Estonia jest o tyle dziwnym krajem, że jako mały kraj nadal mamy, jak sądzę, 15 wielkich teatrów państwowych z zespołami i trupami, które zajmują się teatrem klasycznym. Więc przede wszystkim nie ma takiej potrzeby, ale oczywiście też po prostu nie interesują nas tego typu rzeczy. Więc jest to współczesne, ale może to być teatr. Może to być taniec, może to być instalacja. Mamy też całkiem sporo, nie powiedziałbym muzyki, ale powiedzmy wydarzeń dźwiękowych. Nie tak dużo pokazów wideo, ale trochę tak. Również dyskusje, rozmowy, i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to adresowane do ludzi, ale też do artystów, którzy są w Estonii zwykle niezależni, ponieważ dziś nie ma trup ani zespołów dla tego rodzaju rzeczy. Don't want to be A także nie chcą oni być częścią teatrów uh, but państwowych. Teatrów państwowych. Ja, no, in, in this sense, no, for example, to. Jest pan z Polski, żeby móc się do czegoś odnieść. To coś w rodzaju Komuny Warszawa albo nowego teatru w Warszawie. Co prawda, nowy teatr robi też prawdziwy teatr warlikowskiego, ale też robią coś innego. Więc można jakoś to odnieść. Współpracujemy również z obydwoma dość często, i pokazywaliśmy ich tutaj sztuki. Więc zajmujemy się tu tego rodzaju, powiedzmy, współczesną sztuką dla współczesnych ludzi. To dość dziwne miejsce dla tak nowoczesnej, współczesnej, postępowej działalności, ponieważ jest to samo historyczne centrum Talina. Więc dlaczego właśnie tutaj? Powiedział pan, że to miejsce było opuszczone. Czy wybrał je pan z jakiegoś szczególnego powodu? Because of some particular reason? Nie, 23 lata temu nie było jeszcze tego trendu przejmowania starych fabryk, to jeszcze się nie zaczęło. Więc było wtedy w Tallinie również wiele opuszczonych fabryk, ale nie było takiej tendencji. Ale w tym samym czasie współczesne sztuki sceniczne potrzebowały przestrzeni, a przestrzeń była tutaj. Należała do miasta, nadal należy do miasta i miasto nam ją zaoferowało. W chwili obecnej miasto naprawdę nas lubi, ponieważ jak pan powiedział, tego rodzaju postępowe życie opuściło centrum. Wyszli stąd, przenieśli się do Teliskiwi czy innych obszarów postprzemysłowych, a stare miasto stało się czymś w rodzaju muzeum. Co oznacza, że wieczorami stare miasto jest puste. Kiedyś było pełne, ponieważ wszystkie bary, restauracje, wszystko było na Starym Mieście. W dzisiejszych czasach już nie. Wszystkie są gdzie indziej, a stare miasto staje się bardzo puste i trochę dziwne wieczorami. Więc chcą nas zatrzymać tutaj, aby zachować tutaj sztukę. Również sztukę dla młodszych ludzi na Starym Mieście. Więc w tym sensie tak, nie chcemy się stąd ruszyć. I chociaż praca tutaj jest bardzo trudna lub znacznie trudniejsza niż na przykład w jakiejś starej fabryce, jak już wspomnieliśmy, rosyjska ambasada oznacza po prostu, że bardzo, bardzo trudno jest przyprowadzić tutaj ciężarówkę z czymkolwiek, z jakimiś technicznymi rzeczami. Można to zrobić tylko bardzo wcześnie rano, ponieważ policja nie pozwala nam tego robić w innym czasie. Jest to więc jednocześnie trudne, ale jednocześnie daje jakieś inne uczucie pracy w miejscu starej kultury, wielowiekowej kultury, a to tworzy odrobinę inną atmosferę. Co jest General? Of the, jaka jest ogólna panorama sceny tej undergroundowej alternatywnej sztuki w Estonii of art in Estonia in general. Cóż, jak wszędzie jest ona rozdrobniona. Wcześniej, jakieś 20 lat temu lub więcej, było jasne, że alternatywa jest alternatywą. A jeśli byłeś alternatywny lub ci się to podobało, chodziłeś w konkretne miejsce. W dzisiejszych czasach każdy ma swoje własne miejsce czy własną bańkę. Więc Powiedzmy, że w tym sensie jest bardzo zróżnicowana, jest wiele, naprawdę wiele miejsc, zwłaszcza w Tallinie. Tak więc kiedyś, jak powiedziałem, wszyscy, którzy szukali alternatywnych rzeczy, chodzili w jedno miejsce. Wszyscy byliśmy na każdym alternatywnym wydarzeniu. W dzisiejszych czasach nie jest to możliwe, ponieważ jest ich zbyt wiele, i są to również bardzo specyficzne rzeczy. Jeśli lubisz na przykład jakieś, nie wiem, bardzo dziwne sztuki dźwiękowe, to idziesz do niektórych miejsc. A jeśli lubisz sztuki sceniczne, przychodzisz tutaj. Jeśli lubisz taniec nowoczesny, to jest na to specjalne miejsce. Jeśli szukasz powiedzmy lekko alternatywnego teatru, są inne miejsca i tak dalej. Więc ta scena jest podzielona, jest bardzo zróżnicowana. Jest to również poniekąd idea czy plan naszego Ministerstwa Kultury, aby zachować ją dość różnorodną, aby uczynić ją różnorodną tak, aby nie nie było jednej linii, czy żeby nie przebijał się tylko jakiś główny nurt. Bo w Estonii jest na przykład tylko jedna szkoła teatru, więc w zasadzie wszyscy aktorzy są uczniami jednej osoby. Oczywiście wyłączył on innych nauczycieli lub absolwentów, ale oni nadal robią to samo. Poza tym sztuki performatywne, sztuki sceniczne są mocno międzynarodowe. Narodowe. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj obecnie grupę ze Słowenii, z Lublany, w prezydencji. Organizujemy festiwal z ludźmi z jakichś 10 czy 12 różnych krajów w przyszłym tygodniu. Organizujemy także tournée z naszymi spektaklami. W ubiegłym roku mieliśmy prawie 80 występów gdzieś za granicą w bardzo, bardzo różnych krajach. Myślę, że dla młodszych ludzi to najlepsze miejsce, aby zobaczyć coś innego niż teatry głównego nurtu. And do the A czy estończycy like, well, zwykli, not choć może nie jest to or najwłaściwsze słowo, ale czy zwykli to estończycy to, przychodzą tutaj? Czy to, są zainteresowani w taką kulturą? Czy, czy jest to tylko wąska grupa ludzi, która naprawdę się tym, tym interesuje? Oczywiście w pewnym sensie jest to wąska grupa i naprawdę dużo pracujemy, aby ta grupa stała się większa. Ale oczywiście jest to wąska grupa, wszędzie jest to wąska grupa, tyle że w innych krajach populacja jest większa, więc te wąskie grupy są większe niż nasza wąska grupa w Estonii ale pracujemy nad tym i mamy bardzo, bardzo młodą publiczność jeśli cała Europa mówi o tym jak ściągnąć młodszych ludzi do teatrów to my nie mamy tego rodzaju problemu mamy młodą publiczność i staramy się przyciągać się odbiorców w powiedzmy moim wieku, 50-60 lat i dowiedzieć się jak tworzyć utwory, które chcieliby oglądać w niektórych momentach udało nam się to zrobić Wspomniał pan, że Ministerstwo Kultury chce, aby scena alternatywna była zróżnicowana. I nie mogę naprawdę powiązać tego, w jaki sposób Ministerstwo Kultury może wpływać na alternatywną scenę, skoro ta jest alternatywna. Czy ministerstwo wspiera tę scenę, czy rząd estoński jest zainteresowany utrzymaniem przeżyciu tego rodzaju kultury? Tak, Ministerstwo Kultury wspiera nas, ale nie tylko nas, tylko całkiem wielu. Jak już mówiłem, mamy 13, może to trochę inna liczba, ale w zasadzie 13 teatrów państwowych, dużych teatrów, ale w sumie 27 teatrów otrzymuje wsparcie. Oznacza to, że jest ponad 20 niezależnych scen czy alternatywnych grup, które otrzymują niewielkie wsparcie od ministra kultury, w tym my. I tak jak powiedziałem, nasz budynek należy do miasta, więc miasto również nas wspiera. Ale system wsparcia kultury w Estonii jest zupełnie inny niż na przykład w Polsce. W Estonii to wsparcie jest centralizowane. Miasta, władze lokalne nie mają dużo pieniędzy na kulturę, czy może profesjonalną kulturę. Mogą mieć pieniądze na jakiś taniec ludowy, muzykę ludową i tym podobne, ale nie na profesjonalną kulturę. A profesjonalna kultura jest wspierana przez Ministerstwo Kultury. Да, Jest więc w pewien sposób scentralizowana, co nie jest dobre. Nie mówię, że jest to dobre, bo w tym sensie są zainteresowani i mogą wpływać, ale nigdy nie wpływają na tematykę. W tym sensie tego nie robią. Nie mogą nam powiedzieć, co mamy robić. To nie jest nawet możliwe. Tak przy okazji nie mogą też mówić, co mogą robić państwowe teatry, a czego nie mogą. Te czasy są już w Estonii dawno minione, że politycy mogą w jakiś sposób wpływać na sztuki. Na dowolne pole sztuki. Warto jeszcze powiedzieć słuchaczom, że jeśli rozmawiamy o finansowaniu w Estonii, że mamy system dotacji sztuki polegający na tym, że konkretny procent wartości od sprzedaży alkoholu, tytoniu i podatku od hazardu idzie bezpośrednio do sztuki niezależnej. Nie do sztuki państwowej, ale właśnie sztuki niezależnej. I oczywiście teraz, w ciągu ostatnich pięciu lat, zaczęto stawiać pytania, czy jest to moralnie w porządku, ale jednocześnie pomogło to wielu niezależnym artystom robić to, co chcą. Well, Cóż, właściwie mogę argumentować, że może zcentralizowane finansowanie kultury nie jest najlepszym rozwiązaniem, no ale myślę, że to trochę wyklucza możliwość zdobycia pieniędzy ze względu na kontakty czy właśnie forsowanie jakiegoś programu politycznego, ponieważ popierają takich, a takich nie wspierają, ponieważ ich przekonania to nie są twoje przekonania, więc myślę, że może w pewnym sensie to może być lepsze, ale oczywiście jest to temat otwarty, a ja również nie jestem specjalistą. Listu w tym temacie, więc nie mam konkretnego zdania. Mnie jednak bardziej podoba się polski system, w tym sensie, że miasta i władze lokalne również mają wiele do powiedzenia i mają na to budżet. Ponieważ wtedy istnieje możliwość, że jeśli nie jesteś wspierany przez ministerstwo, to ktoś inny cię wspiera. Tutaj, jeśli jeśli nie dostaniesz wsparcia, to już cię nie ma. Możesz ubiegać się tylko o te małe pieniądze na projekt z tej dotacji dla sztuki, ale poza tym nie otrzymasz żadnego wsparcia. Więc w tym sensie wolę, żeby było wiele miejsc, w których możesz zebrać pieniądze, żeby spiąć budżet. Powiedzmy więc, że w obu systemach są dobre i złe rzeczy. Obecnie dobrze funkcjonujemy w naszym systemie, ale znowu nie wiemy, w jakim kierunku pójdzie polityka. Może wtedy będzie to problematyczne. Nie wiemy. Jeśli już mówimy o polityce, zadam jedno pytanie o politykę. Bardzo proste. Jak pan sądzi, w czasach takich jak te, w czasach wojny na Ukrainie, w czasach walki demokracji z autorytaryzmem w takich krajach jak Białoruś czy Chiny, z tym zagrożeniem, które czujemy tutaj na wschodniej flance NATO w Europie Środkowej, jaka jest rola sztuki? Czy istnieje miejsce dla sztuki, która nie ma kontekstu politycznego ani społecznego? Jakaś sztuka dla sztuki, jakaś forma eskapizmu? Czy po prostu sztuka zawsze musi mieć jakieś przesłanie, jakiś polityczny manifest czy program? art has to always have some statements some uh, some some political beliefs or some some agenda Myślę, że powinno być miejsce dla obu form. Osobiście bardziej podoba mi się raczej sztuka zaangażowana społecznie, ale myślę, że powinno być miejsce dla obu. A nawet w tej chwili, tutejsze duże teatry państwowe robią całkiem sporo swego rodzaju komediowych sztuk. Żeby uszczęśliwić ludzi, ponieważ rzeczy, które słyszymy w wiadomościach każdego dnia, o których rozmawiamy z innymi ludźmi, są bardzo złe. Nie tylko z powodu wojny, ale z powodu inflacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że jest miejsce na jedno i drugie. Wyzwanie polega na tym, jak wspierać jedno i drugie i jak nadal tworzyć dobrą, odpowiednią sztukę. Bo nieważne, co robisz, to powinno to być. Jakościowe nie jest właściwym słowem, ale adekwatne. Powinno być profesjonalne, tworzone w profesjonalny sposób, cokolwiek to znaczy, ponieważ może oznaczać coś innego dla jednej osoby, a coś jeszcze innego dla innej. Myślę, że oba są ważne i to nie tylko w tych niespokojnych czasach, ale przez cały czas. I myślę, że w tym kapitalistycznym systemie trochę straciliśmy społeczną część sztuki. Wcześniej wszystko tutaj, przynajmniej w Estonii, zaczęło być tak dobre, że nie było żadnej krytyki, nawet merytoryczna krytyka nie była już częścią sztuki. Teraz od jakichś pięciu, sześciu lat to wróciło i bardzo mi się to podoba. Gościem Radia Wnet był pritroud Założyciel i dyrektor Kanuti Gildi Saal w Tallinie. Wspólne Dziedzictwo Kulturalne Trójmorza. Projekt dofinansowano ze środków Polskiej Fundacji Narodowej.